Martin Monata
Martim Moniz.
Moni. Martim Moniz to jeden z bohaterów, któremu poświęcony jest ten plac. W ramach podziękowania za to, że pomógł zdobyć zamek, który jest niedaleko nas, według legendy w 1147 roku zaklinował się w drzwiach i uniemożliwił ich zamknięcie, dzięki czemu oddziały portugalskie mogły wejść do środka i ten zamek zdobyć. Stąd też plac. Ale każdy plac jest też miejscem i okazją do spotkania bardzo ciekawych ludzi, okazją do odpoczynku. I dzisiaj chciałbym Wam przedstawić Bernadettę, która kiedyś w swoim życiu w 1997 roku spotkała bardzo ciekawą osobę. Dziś ta osoba jest biskupem, kiedyś jeszcze była klerykiem, jak pojechała do Lizbony. Kto to był?
Yes, it was a great time because it's quite a long, long time ago, but in my parish, we had the luck to receive a group of Polish people. Among them, there was Adam, of course, and we had strong links of friendship at that time. After that, in 99, he was ordained a priest, and a group of 13 people came to Lublin for his ordination. And that was the beginning of many, many camps in Częstochowice. We had also World Youth Days together in Toronto, in Roma. First Roma and then Toronto. We had a lot of experiences, a lot of camps, and we discovered that when you have a friendship with God inside, it's a very strong friendship, and it has much more value than any other one. And sometimes you can be very close to someone that is maybe very far away, but very close to you with God. So it's really a nice experience.
Światowe Dni Młodzieży są okazją do spotkania bardzo ciekawych osób. Biskup Adam kiedyś jako kleryk pozna Bernadettę, później jako ksiądz ochrzcił też jej dzieci. Kto wie, kto czeka na ciebie w Lizbonie, kogo ty spotkasz i jak długo będzie ta twoja przyjaźń trwała. Być może też jak i w tym przypadku twoi przyjaciele kiedyś będą przyjaciółmi twoich przyjaciół. My dzisiaj z Bernadettą jesteśmy tutaj i zapraszamy was do tego, aby wyjechać do Lizbony i spotkać tę osobę, która być może będzie ważna w waszym życiu. Do zobaczenia.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Zapraszamy.